Zrównoważony i realny to cechy dobrego budżetu. To, ile mamy w portfelu, interesuje nas bardzo. To, ile jest w miejskiej kasie, czyli budżet gminny, mniej.
Nie wiem, nie, nie interesuję się.
Nie wiem.
Warto wiedzieć, że uchwałą z dnia dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące piętnastego roku budżet gminy Stryków został przez radnych przyjęty jednogłośnie. Zakłada on dochód gminy w wysokości ponad pięćdziesięciu ośmiu milionów i wydatki na poziomie ponad sześćdziesięciu czterech milionów złotych.
Obserwując budżety kolejnych lat, jest znaczący wzrost, chociażby w zakresie uzyskiwania dochodów z podatku od nieruchomości, jak również udziału w podatku dochodowym od osób prawnych.
Podczas dyskusji na komisjach znalazły się zadania te, które były proponowane przez radnych, mieszkańców, sołtysów, także doszliśmy do pewnego konsensusu i dlatego taki wynik. Myślę, że y, może niektórzy z opozycji y, dali większy kredyt zaufania i, y, i oczekują realizacji tych zadań w stu procentach. No, myślę, że uda nam się je zrealizować, a być może jeszcze zostaną niektóre prowadzone w trakcie roku budżetowego.
Duża część dochodu, ponad trzynaście milionów, została przeznaczona na inwestycje. Największa z nich to budowa stacji uzdatniania wody w Ługach. Jej planowany koszt to około półtora miliona złotych. Woda z nowego ujęcia popłynie do mieszkańców Dobieszkowa, Starego Imielnika i Ługów jeszcze w tym roku.
Będą wybudowane nowe dwie obudowy studni, budynek zasadniczy z filtrami, dwa duże zbiorniki po sto pięćdziesiąt metrów sześciennych wody i woda produkowana przez to ujęcie będzie odpowiadała już normom europejskim, to znaczy żelazo poniżej zero przecinek dwie dziesiąte miligrama na litr i praktycznie pozostałe składniki niewyczuwalne.
Poprzedni rok był rekordowy pod względem remontów i budowy dróg na terenie gminy. Inwestycje drogowe nie są jednak w nowym budżecie już głównym zadaniem.
To nie oznacza, że te drogi, ulice nie będą realizowane, to chociażby tam, gdzie rozpoczynamy inwestycje z zakresu kanalizacji, mam na myśli e, okolice ulicy Żytniej, Złotowej, e, rozpoczynamy kanalizację. Drugim krokiem będą ulice w tym rejonie i chcemy ten problem, te dwa problemy tam rozwiązać.
W dwa tysiące szesnastym roku planowane są także budowa chodnika przy ulicy Kopernika, utwardzenie ulicy Stodolnianej, nowa nawierzchnia na części ulicy Kolejowej, a w Bratoszewicach budowa chodnika przy ulicy Nowości i drogi na osiedlu.
Będziemy wchodzili teraz w projekty, które dotyczą sportu, rekreacji, oświaty w szerszym zakresie, kultury. Mam na myśli tutaj projekt Domu Kultury. Termin realizacji tego zadania będzie uzależniony od uzyskania pozwolenia na budowę. Przystępujemy do projektu technicznego, uzyskujemy pozwolenie na, na budowę, rozpoczynamy inwestycje. Chcemy ten obiekt zrealizować w ciągu dwóch lat.
Remonty i rozbudowy nie ominą także gminnych szkół. Ponad dwa i pół miliona złotych przeznaczono na inwestycje w oświatę, między innymi na budowę nowej sali gimnastycznej z zapleczem przy szkole podstawowej w Koźlu.
Będą te pomieszczenia typu szatnia, będzie y, świetlica, będzie biblioteka i będą jeszcze takie pomieszczenia dla y, oddziałów przedszkolnych. Ta sala będzie tu tym łącznikiem gdzieś w tym, tym miejscu połączona, czyli będzie tu bezpośrednio przejście ze szkoły takim, takim łącznikiem. To jest już y, teren tej właściwej hali.
Pierwszy etap rozbudowy zaplanowano również dla szkoły w Dobrej. Wyburzona zostanie część budynku, w którym teraz jest biblioteka, pełniąca również funkcję sali lekcyjnej. W jej miejscu pojawi się zupełnie nowy budynek.
Na pierwszym etapie przewidziano budynek taki piętrowy, który, w których to na parterze będą dwa oddziały przedszkolne z odpowiednim takim zapleczem sanitarnym i również będzie kuchnia z zapleczem i jadalnia. Na piętrze będzie pięć sal lekcyjnych z, z pełnym zapleczem sanitarnym i również takimi małymi szatniami.
Warto obserwować zmiany w naszej gminie zachodzące w tym roku. Będą to efekty starannie zaplanowanego przez radnych budżetu, planu wydatków i dochodów, który dotyczy nas wszystkich i na który wszyscy mamy wpływ.
Nazywamy się Exodus piętnaście i przyjechaliśmy z naszymi kolendami, z kolendami w naszych aranżacjach, które też wykonujemy najczęściej podczas takiego programu niedaleko stąd w koło Inowłodza, Podróż do Betlejem w Zakościelu koło, koło Inowłodza, także to jest właśnie nasz program świąteczny, z którym tam występujemy.
Ja byłam już w tym Betlejem, tak jak to przenośni nazywamy, tak? I ja praktycznie chyba za tym zespołem przyszłam.
My co roku chodzimy na koncerty noworoczne. Zawsze był w kościele. Nie wiem, dlaczego teraz jest w Domu Kultury, ale wszystko jedno. Jesteśmy zadowoleni.
Rodzinnie, z synem, z żoną. Bardzo lubimy ten zespół, przyjeżdżamy tutaj na, jeździmy na ich koncerty, jak tylko jest możliwe i jest to możliwe.
Kolendy właśnie chcieliśmy posłuchać, także myślę, że dobry początek roku.
To jest fantastyczne rozpoczęcie roku. No. Proszę pana, jak w Łodzi byliśmy, to nie, nie wiem czemu nie mieliśmy czasu na różne imprezy chadzać, że tak powiem. A tutaj zawsze się znajdzie czas.
Myślę, że każda taka jakaś rozrywka to jest mile widziana, nie?
Bardzo się cieszę, że jako Strykowianie nie zawiedliście naszego zaufania i, i tego, no, przyszliście nas odwiedzić tutaj, żeby tego koncertu posłuchać, bo do tej pory zazwyczaj mieliśmy go w innym miejscu, natomiast teraz tutaj postanowiliśmy u nas w Domu Kultury ten koncert zorganizować.
Nie chcemy, żeby to był taki zwykły koncert kolęd, że sobie zagramy i pojedziemy i, i było fajnie, ale chcemy po prostu też razem spędzić czas, bo, bo kolendy jednak o kimś mówią. To nie są zwykłe piosenki, które się przy karpiu śpiewa, ale to są piosenki, które <laughs> mówią o Bogu i dlatego chcemy tu też, żeby to nie był tylko koncert kolęd, ale takie spotkanie z Bogiem, więc chcemy też się skupić na Nim.
Jesteśmy zespołem, który, którego jakby najważniejszą, najważniejszym przesłaniem jest dotrzeć do, do ludzi z Ewangelią. Staramy się grać taką muzykę właśnie współczesną, bardzo różną, jeżeli chodzi o gatunki, ale to, co jest jakby takim wspólnym mianownikiem, to to przesłanie jakby to o, o, o Bogu, który przyszedł i, i zbawił świat.
W dniach dwunastego trzynastego grudnia na jedynym w Polsce drewnianym torze w Pruszkowie. Nasz zawodnik Bartosz Jędrzejczyk zdobył trzy medale, dwa brązowe i jeden złoty, czyli został mistrzem Polski na rok dwa tysiące piętnasty na torze. Były to Mistrzostwa Polski Szkółek Kolarskich, czyli zawodników tych jeszcze nielicencjonowanych w wieku od dziesięciu do dwunastu lat.
Jed, jeden koleg, zawodnik miał y, złe przełożenia, mieliśmy jechać na szesnaste, a na piętnaste i go zdyskwalifikowali. Miałem drugie miejsce. A że jeden y, uczestnik jeszcze mnie wyprzedził po niebieskiej, gdzie nie wolno było, to y, ja zająłem pierwsze miejsce na tej Mistrzostwa Polski. Byłem bardzo szczęśliwy, że jak się dowiedziałem, że on jechał na piętnaste, a tam y, uczestnik wyprzedził mnie tam, gdzie nie wolno, no to na, pier, pierwsze moje uczucie to była radość, że zdobyłem tego mistrza Polski.
W tych zawodach wzięło udział trzech naszych najlepszych adeptów ze szkółki. Oprócz Bartka byli to też Miłosz Chojnacki i Hubert Zasada. Były to zawody najwyższej rangi organizowane przez Ministerstwo Sportu i Turystyki oraz Polski Związek Kolarski. Przyjechali z całej Polski, z najlepszych klubów, z najlepszych szkółek kolarskich, w tym ze szkółki jak gdyby sygnowanej przez Michała Kwiatkowskiego, mistrza świata naszego. Do tego zawodnicy z Grudziądza, czyli z tych największych klubów w Polsce. No i my, tak, z małego Strykowa, ale pokazaliśmy się jako jedni z najlepszych.
To świadczy, że coś jednak zdobyłem, że coś się ty, w tych treningów opłaca.
Na tym etapie jeszcze za wcześnie powiedzieć, czy jest to talent na skalę krajową, czy światową nawet. Natomiast wiemy, że ma duże możliwości, jest chętny do, do pracy. I wiedzieliśmy, że stać go na dużo na tych mistrzostwach, natomiast nie wiedzieliśmy, czego się spodziewać, tak? Bo był to nasz debiut w tej imprezie. No i jak debiut, jak było widać, wyszedł nam bardzo dobrze.